Co bym zrobiła, gdybym zaczynała z fotografią w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku od nowa? Dostałam takie pytanie i w sumie bardzo ciekawe to pytanie, bo tak patrząc z perspektywy już na ten moment osiemnastu lat, w której jestem fotografem zawodowym, ale też gdzie już idzie ósmy rok, w którym uczę fotografów, w jaki sposób zarabiać, w jaki sposób zmieniać swoje przychody, jak dbać o swój marketing i to wszystko, to to pytanie jest z całkiem innego levelu niż gdybym była tylko fotografem na poziomie jeszcze mnie sprzed dziesięciu lat, która to mm, no nie bardzo wiedziała, co robi jeszcze. Nie umiała, nie ceniła się. Więc gdybym zaczynała od samego początku, kompletnie od zera, przede wszystkim pierwsza rzecz. Jeżeli bym w ogóle nie miała za dużo pieniędzy, to nie kupowałabym od razu drogiego sprzętu. I albo bym go pożyczała, albo bym go wypożyczała na sesje zdjęciowe, czyli klient by płacił za aparat, który ja wypożyczam, ale jeżeli nie miałabym na czym ćwiczyć, to ćwiczyłabym nawet na telefonie na samym początku. Uczyłabym się, jak kadrować, w jaki sposób ćwiczyć swoje oko, tak żeby rzeczywiście to, co robię, wyglądało dobrze. I to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Nie inwestowałabym w drogie lampy i dodatki, dlatego że ja uważam od wielu, wielu lat i też to udowodniłam niejednokrotnie, sprzedając moje sesje zdjęciowe już na ten moment po dwadzieścia tysięcy złotych, że nie potrzebuję mieć nie wiadomo jakich firmowych lamp. Mam zwykłe, proste, najprostsze lampy błyskowe, które były dawno, dawno temu kupione, zresztą chyba jeszcze w sklepie na F, nie będę mówić, bo nie tutaj po to jesteśmy. I te lampy cały czas świetnie się sprawdzają. Jedyne, czego potrzebowałam, to duży dyfuzor, więc duża okta i do tego blenda. Nic więcej nie potrzebujesz mieć i tak samo ja więcej nie potrzebuję mieć, żeby zrobić naprawdę dobry portret, w którym rzeczywiście chodzi o człowieka, a nie o Twoje wymyślne mm, fantazje, które niekoniecznie będą tak czy siak dobre dla Twojego klienta, bo pamiętaj, jeżeli robisz coś dla kogoś, to ma się to podobać Tobie, ale przede wszystkim ma się podobać Twojemu klientowi. I jeżeli tego nie zrozumiesz, to nie zarobisz, po prostu nie zarobisz. A wiem to stąd, że na początku sama robiłam mega pojechane ujęcia, mega pojechane artystyczne rzeczy, które kompletnie nie miały wzięcia. A więc zaczynałabym, tak, tak, tak jak powiedziałam, na początku bardzo z małym, ograniczonym sprzętem, prawdopodobnie nawet nie wiadomo ile nie próbując z tym robić. Na pewno czego bym się uczyła, to marketing i sprzedaż. Tych dwóch rzeczy brakowało mi od samego początku, kiedy zaczynałam jako fotograf. I marketing i sprzedaż, można powiedzieć, że nie dość, że uratowała mi firmę, uratowała mi yy, życie, że tak powiem, uratowała mi wszystko. Więc bez tych dwóch podstawowych umiejętności trudno jest zrobić cokolwiek. A jakbym miała powiedzieć, co jest jeszcze ważniejsze od samego marketingu, to powiedziałabym umiejętność sprzedaży i zwykłej rozmowy o tym, co robisz i w jaki sposób to robisz, tak żeby druga osoba, z którą rozmawiasz, chciała tego i pragnęła tego, co Ty możesz tej osobie dać, czyli Twoje usługi. I brzmi to może dziwnie, jeżeli zaczynasz fotografią dopiero, no to, no, to jest po prostu wielka prawda. Jakby tak to wygląda. To, że Ty będziesz cały czas zwiększał swoje umiejętności, to jest jedna rzecz, ale pamiętaj, ludzie nie zapłacą Ci więcej tylko dlatego, że umiesz więcej, jeśli chodzi o warsztat. To tak nie działa i to sprawdza się. W ostatnim roku podjęłam bodajże ponad czterysta konsultacji godzinnych, w których rozmawiałam z fotografami. Każdy z nich ma i miał problem ze sprzedażą i z marketingiem. Biznesy po roku, dwóch, trzech, czterech, a nawet więcej upadają z tego względu, że po prostu nie mają umiejętności sprzedaży ani marketingu. Kolejna rzecz, którą bym na pewno zrobiła, to, uwaga, jeżeli bym nie miała kompletnie żadnego portfolio, to prawdopodobnie powiedziałabym sobie, no dobra, to jakie ujęcia muszę mieć w wybranej dla siebie kategorii, którą bardzo lubię i która mi się podoba. U mnie by to był portret. To jakie potrzebuję mieć zróżnicowane ujęcia, żeby móc jak najwięcej elastycznych póz i jakby mojego warsztatu, który mam bądź którego się uczę, pokazać. Czyli jak zróżnicowane musi być moje portfolio. Rozpisałabym sobie dokładnie, jakich ujęć będę chciała, jakich potrzebuję. Szukałabym na, na Pinterestie, co mi się podoba. I pierwsze dwie, trzy osoby zrobiłabym prawdopodobnie za darmo. Pierwsze dwie, trzy. Jakbym kompletnie nie miała nic, od zera bym totalnie zaczynała. I zrobiłabym to z podpisaniem umowy na wizerunek, wykorzystaniem tego wizerunku w stu procentach wszędzie, gdzie tylko chcę, na każdym polu, dlatego że to jest taką podstawą do marketingu Twojego, od kiedy zaczynasz. I teraz uwaga, kolejna rzecz. Każdą kolejną sesję już wyceniałabym i bym brała za nią normalnie pieniądze, zapominając kompletnie o tym, że kiedykolwiek robiłam T F P. To jest taka podstawa, powiedziałabym, dlatego że im dłużej siedzisz w T F P, im dłużej robisz darmowe zdjęcia, tym bardziej ludzie zaczynają o tym mówić. Cześć, ta pani, ten pan robi T F P, idź do niego, on jest tani, albo on nie bierze nic. I to jest najgorsze, co sobie możesz zrobić na samym początku. Nie jakby przekroczyć, przekroczyć tą granicę, w której już dawno powinieneś zacząć brać za to pieniądze.
I ja rozumiem, wiele z Was prawdopodobnie robi to tylko z pasji, lubi to, kocha to i tak dalej. Ale uwierz mi, w pewnym momencie yy, ta pasja przeradza się w chęć po prostu zarabiania. Często tak jest. Dlaczego? Dlatego, że jak stajemy się w czymś naprawdę dobrze, inwestujemy w to, yy, wydajemy pieniądze na warsztaty fotograficzne, retuszerskie, nie wiem, whatever, tak? To chcemy na tym w końcu zarabiać. Chcemy, żeby coś nam się z tego zwróciło. Ja niejednokrotnie rozmawiałam, tak jak mówiłam, zrobiłam ponad czterysta konsultacji w samym zeszłym roku. Ponad, i to grubo. I wyszło na to, że zaczęły się do nas zgłaszać osoby, które z frustracją, ponieważ nie potrafiły dobrze sprzedawać swoich usług, nie potrafiły znaleźć klienta premium, czyli klienta, który po prostu będzie bardzo dobrze płacił za to, co robisz. Więc kiedy jesteś w momencie, że już należy zacząć brać za to pieniądze, ale tego nie robisz, to robisz sobie bardzo krecią robotę. Po prostu krecią robotę. Musi być moment, w którym mówisz sobie stop, tylko tym dwóm, trzem osobom robię to i to z dokładnym planem, co mam wykonać, po to właśnie, żeby nie czuć się później wykorzystywanym i żeby nie poszła fama na mnie, że ja robię zdjęcia za darmo albo że jestem tani. Tani, tania. Nie robi się tego. To jest najgorszy błąd, który można zrobić. I ja bardzo długo nie mogłam z tego wyjść na samym początku. Ba, trudno mi było wyjść z mojej, że tak powiem, taniości, którą niestety sama sobie ustabilizowałam. I ba, jeszcze kolejny efekt tego, że nie przechodzisz na wysokopłatne sesje, jest taki, że zaczynasz myśleć, że ludzie Cię mają w D i że nie doceniają Twojej pracy. Dlaczego? A właśnie dlatego, że po prostu to Ty sam te ceny albo w ogóle ich nie ustaliłeś, albo dałeś je zbyt nisko, więc ludzie Ci za to po prostu nie płacą, a nikt niestety nie da Ci ym, raczej więcej za coś, jeżeli poprosisz o mniej. Po prostu tak to działa, że jest bardzo, bardzo znikomy odsetek ludzi, którzy sami z siebie wyjdą z propozycją dania Ci, nie wiem, trzech tysięcy, czterech, pięciu, dziesięciu tysięcy, już nie mówiąc o tam dwudziestu tysiącach, tak, za sesję zdjęciową. Tutaj mówię prywatną. Jeżeli Ty nie powiesz, że tyle kosztuje Twoja sesja i nie będziesz umiał, umiała tego dobrze sprzedać. Tak to działa. Tak to po prostu działa. Także podsumowując, nie wydawałabym dużo na sprzęt, wzięłabym naprawdę z niższej półki po prostu aparat, e, obiektyw jeden ewentualnie odrobinę lepszy, który pozwoli mi robić na jasne, ostre zdjęcia, e, bądź po prostu wypożyczałabym to na sesję, jakbym już umiała częściowo robić zdjęcia, ale nie wiedziałabym, jak to sprzedać po prostu i, e, i to tyle. Więc klient by za to płacił przed sesją i ja bym wypożyczała na dzień sesji ten aparat. E, lub tak jak mówię, kupiła tani sprzęt.
Przede wszystkim, tak jak mówiłam dalej, nie skupiałabym się na samym tylko warsztacie, szybko bym przechodziła na sesje płatne i uczyłabym się marketingu i sprzedaży. To są, to, to są podstawy. I jakbym zaczynała w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I jest jeszcze jedna rzecz, o której musisz wiedzieć, która jest mega ważna. Byłabym wszędzie. Czyli jakbym już zbudowała maciupkie tycie portfolio, nie czekając na to, żeby być perfekcyjną, po prostu zaczęłabym mówić o tym, co robię wszędzie, wszystkim i gdzie się da. Tam, gdzie może być mój potencjalny klient. I teraz to Ty musisz zdecydować, kim on będzie, co on będzie robił, gdzie on najczęściej jest i w jakiej formie chcesz to dostarczyć. My tego uczymy w naszym programie Bogaty Fotograf Ekspert. Także nasi studenci po prostu wiedzą, co, to, co robić, gdzie robić, o czym mówić, jak mówić, o czym nagrywać, gdzie to umieszczać. Dokładnie całą strategię mają jakby krok po kroku, co z tym robić. Ale Ty od czego zacznij, to zacznij od tego, z kim tak naprawdę chcesz pracować, kogo chcesz obsługiwać, kim ma być Twój klient dokładnie i do kogo ma być kierowana Twoja usługa, z kim Tobie się będzie najlepiej pracowało, bo to o Ciebie przede wszystkim chodzi, a nie o samego tylko klienta. Klient jest ważny, ale nie jest najważniejszy. Ty jesteś najważniejszy, bo to Twoje życie i Twój czas. Dzięki. Jestem ciekawa, jakie masz opinie. To jest moja opinia, ale ja mówię z doświadczenia po prostu osoby, która no w tym biznesie już grubo, długo, grubo i długo siedzi, z dużym, olbrzymim wręcz, jak dla mnie osobiście sukcesem. Także no, jestem ciekawa, co Ty na ten temat myślisz. Napisz komentarz na dole, e, subskrybuj e, mój kanał, nasz kanał. E, zachęcam Cię do oglądania też innych filmów. E, jest tu mnóstwo wartości, którą znajdziesz sobie po prostu przeklikując na naszą playlistę, bądź po prostu na kolejny film. E, I co jeszcze, zapraszam Cię do pobrania darmowego poradnika trzy strategie zwiększ przychody w fotografii na bogaty fotograf kropka p l slash trzy strategie. Dziękuję Ci serdecznie za wysłuchanie i tak jak mówię, jestem bardzo ciekawa Twojego komentarza, także nie krępuj się, po prostu napisz, co sądzisz na ten temat, czy Ci się to podobało i co z tego użyjesz. Dzięki i wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie, Justyna Ł bień.